Co się dzieje u osoby po pierwszej dawce szczepionki, po drugiej dawce szczepionki? Jaki jest ten mechanizm reakcji organizmu?
Istotą szczepionki jest odpowiedź układu immunologicznego. Na dobrą sprawę szczepionka pokazuje, tylko pokazuje układowi immunologicznemu antygen. Mówi, popatrz, to jest ten antygen, który będzie cię atakował, czy być może będzie cię atakował kiedyś. I układ immunologiczny w krótkim czasie, znaczy przede wszystkim mRNA jest pewną wiadomością, która powoduje, że wskazuje na białko kolca w przypadku szczepionek przeciwko COVID-19, czyli białko spajka, na dwa antygeny, które się tam znajdują. Sam mRNA po kilku dniach, to są 2 doby, 3 doby, ginie w naszym organizmie. Natomiast wskazane to białko, pokazane to białko, na to pokazane białko mamy odpowiedź immunologiczną. Tworzą się przeciwciała i tworzą się komórki pamięci, które będą brały udział w odpowiedzi immunologicznej typu komórkowego w przypadku, kiedy zaatakowałby nas koronawirus.
Zdarza się tak, że pacjenci po pierwszej dawce albo po drugiej nawet dawce jednak mogą zachorować. Zwłaszcza pewnie zdarzają się przypadki, że po pierwszej dawce częściej chorują, prawda?
Zdarzają się takie przypadki, że pacjenci, którzy z jakichś względów albo własnej niefrasobliwości, albo niefrasobliwości otoczenia, przed czym oczywiście zawsze przestrzegamy szczepiąc, żeby to nie było zakończenie pandemii dla tego pacjenta, prawda, i likwidowanie różnego rodzaju barier, czyli dystansu, dezynfekcja, maska. Uprzedzamy o tym pacjenta, że ta skuteczność może się w ogóle nie wytworzyć, może być w grupie czy 5 czy 10%, które nie będzie miało skuteczności. Tak to bywa. Tak to bywa. To nie jest wszystko na 100%, to po pierwsze, nawet po drugiej dawce. A po pierwszej dawce ta skuteczność na poziomie 52, 50, może 5% też nie stanowi oczywiście pełnego zabezpieczenia, a zatem możliwość zakażenia się jest, istnieje. To trzeba bardzo mocno podkreślać, to o co pyta pani redaktor, bo pacjenci mają skłonność, my wszyscy mamy pewnie taką skłonność do rozluźniania tych obostrzeń, a wtedy, kiedy już działa to, co jest antykowidem. No ale nie działa stuprocentowo. COVID może w swoich niestety działaniach być stuprocentowo skuteczny i nas zarażać, natomiast szczepionka nigdy nie będzie stuprocentowo skuteczna z różnych powodów, osobniczo zmiennej odpowiedzi immunologicznej, bardzo, bardzo różnych powodów, które skupiają się w tych około 5-10%.
Nawet nie ta skuteczność nie będzie na poziomie takim, że pacjent jednak zachoruje, to wytwarza na tyle jednak jakąś odpowiedź immunologiczną, niekoniecznie skuteczną przeciwko zakażeniu, ale skuteczną przeciwko powikłaniu. Czyli krótko mówiąc, łagodnie przechodzi COVID-19. To jest niezwykle, niezwykle ważne.